Pomyślałam sobie, przygotowując się, że chciałabym, żeby ten wykład był taki trochę naukowo-praktyczny, bo też jestem i tutaj adiunktem na Uniwersytecie SWPS, ale jestem też praktykiem w postaci bycia terapeutą poznawczo-behawioralnym. I chciałam obie te drogi połączyć trochę w tym wykładzie, też chcąc być trochę wstępem do tego, co będzie się działo na naszej konferencji. O czym opowiem? O znaczeniu i dlaczego to wspieranie pozytywnych przekonań i wiedzy na temat ciała, własnej seksualności, na temat własnego zdrowia jest tak istotne, kiedy myślimy o profilaktyce zaburzeń psychicznych u dzieci. W poprzednich edycjach staraliśmy się rozważać różne drogi zagrożeń. Mówiliśmy o przemocy wobec dzieci, mówiliśmy o tym, jak środowisko może wspierać i o tym, jak może system edukacji. W tym roku poszliśmy, wydaje się, trochę wężej, a z drugiej strony, jak pomyślimy sobie o ciele, to jest to temat bardzo obszerny. Myśląc o tytule tej konferencji, pomyśleliśmy sobie, że no właśnie to ciało jest takim naszym domem i myśląc o tej metaforze, no to jest to o tyle specyficzny dom, bo my się nie możemy z niego wyprowadzić. Trochę do jakiegoś stopnia możemy go zmieniać, ale jednak jesteśmy z nim już, to jest taki dom, który będzie z nami do końca życia. Więc to, jak będziemy go traktować, będzie też mówiło o tym, jak długo będzie nam służył, w jakim stanie z nami zostanie, ale też wyobrażam sobie, jak ciężko mieszkać w domu, w którym nie czujemy się komfortowo, w którym nie jest nam przytulnie, w którym ciągle doszukujemy się jakichś zadrapań, ciągle byśmy chcieli zmieniać tapety. I trochę tak jest z ciałem. Jak zaczynamy je traktować przedmiotowo, to zaczyna nam być z nim niewygodnie. No a to ciało ma z nami być do końca życia. Problemy ciała w liczbach. Generalnie różne statystyki pokazują, że nastolatkowie nie akceptują swojego ciała. I można pomyśleć o tym, może jest to trochę rozwojowe, może trochę związane z tym, że to ciało tak intensywnie się zmienia, więc też ciężko się do niego przystosować, bo jednego dnia budzę się jedną Kasią, a drugiego dnia już w następny poniedziałek jestem już zupełnie inna. Więc jasne, ten brak akceptacji może częściowo wynikać z tego. Może też wynikać z takich elementów rozwojowych, jak to, że to jest taki okres, w którym to budowanie autonomii, budowanie swojej grupy odniesienia, własnej tożsamości jest tak kluczowe na tym etapie, że rzeczywiście tak poznawczo bardzo zaczynamy się koncentrować w tym wieku na porównaniach z innymi. Więc oczywiście to porównywanie się do innych też może nasilać jakiś negatywny obraz siebie.
Ale mimo to wydaje się, i te statystyki też pokazują, że zaburzeń odżywiania i szeroko rozumianych zaburzeń, bo możemy myśleć tutaj o bulimii, o anoreksji, ale pojawiają się też inne zaburzenia w postaci ortoreksji, nadmiernego trenowania, binge eating, tak i innych niezdrowych zachowań żywieniowych, które pojawiają się u młodzieży. Tak, większość nastolatek przynajmniej raz w życiu próbuje bardzo intensywnych, bardzo drastycznych diet. Traktując to swoje ciało, jak sobie czasami pomyślimy o tych niektórych dietach, chyba wydaje się czasami wręcz przemocowo. Więc trochę powiem o tym najpierw, czym jest ten obraz ciała, no bo jak mam powiedzieć o tym, co wpływa na to, że ten obraz ciała się kształtuje, to też zacznę od tego, jak w tych teoriach obraz ciała jest rozumiany. Tak na początku obraz ciała został opisany jako po prostu takie nasze wyobrażenie w umyśle, jak to moje ciało wygląda, jak ono się mieści w przestrzeni, jak inni mnie postrzegają. Natomiast obecnie bardziej myśli się o tym, że jest to taki obraz, który mamy w umyśle, który też dotyczy tego mojego wyobrażenia, jak rozmiaru mojego ciała, kształtu, formy, ale też wiąże się mocno z tym aspektem emocjonalnym. Jakie uczucia mam wobec mojego ciała, jakie uczucia mam wobec poszczególnych elementów mojego ciała. Tak, i również to, co nie jest ujęte na poziomie tej definicji, ale również jakie mam zachowania w stosunku do mojego ciała. To również składa się na to, jakby na ten całościowy obraz ciała. No i ta ostatnia część również myśli, co myślę na temat mojego ciała, nie tylko jakie mam jego wyobrażenie. I badania wskazują, że na ten obraz ciała ma wpływ bardzo wiele czynników, ale na obraz ciała ma też wpływ w dużej mierze środowisko. Takim fajnym modelem, już towarzyszącym nam trochę, bo gdzieś tam zaprezentowanym w publikacji przez Kasza w 2012 roku, ten model stara się trochę wyjaśnić, po pierwsze, jak kształtuje się nasz obraz ciała, ale później też, co się dzieje w momencie, kiedy staramy się jakoś z nim funkcjonować, w momencie, kiedy przytrafiają nam się inne zdarzenia. To, co wpływa na obraz naszego ciała, to jest no po pierwsze ta kulturowa socjalizacja. Jak w mojej kulturze mówi się o ciele, mówi się o płci, o pewnych normach dotyczących wyglądu, więc to jest ten przekaz, który otrzymuję w ramach kultury. Kolejnym elementem, taki, który składa się na ten obraz ciała, są moje osobiste doświadczenia. Co mogłam zobaczyć, że moi rodzice mówią na temat mojego ciała, ale też co mówią na temat swojego ciała. Czy moja mama mówiła, że często się odchudza, że musi się odchudzać, o, znowu przytyłam, tak i mogło to być modelowane, tak zachowanie. Jaką informację zwrotną otrzymaliśmy na temat naszego ciała od innych osób, od rówieśników, od osób bliskich, tak i czy doświadczyliśmy naśmiewania się. Potem to, co wpływa, to również nasze fizyczne, obiektywne wskaźniki. Czy jestem wysoka, niska, czy mam jakieś deformacje ciała, które również wpływają na to, jak ten mój obraz ciała będzie wyglądał. No i też osobowość. Osobowość, czyli takie cechy pewne, częściowo wrodzone, częściowo też nabyte, związane z pewnym ryzykiem albo odpornością psychiczną. Jaką mam emocjonalność, jak radzę sobie z tymi komunikatami, które utrzymałam od środowiska. No i te wszystkie elementy zbieramy sobie i wkładamy trochę do takiego naszego plecaczka obrazu ciała. I te wszystkie elementy składają się na ogólne moje postawy związane z obrazem ciała. Jak oceniam ciało, czy skupiam się na jakichś poszczególnych elementach, jakie mam przekonania na temat ciała i też ile zaangażowania wkładam w to ciało. No i teraz te moje postawy spotykają się, jak Państwo zobaczycie sobie po lewej stronie, z jakimś bezpośrednim zdarzeniem. Jakimś zdarzeniem, które może aktywować te moje postawy i obraz ciała. Czasami to jest obecność innych osób, czasami to jest oglądanie mediów społecznościowych. Tak różne sytuacje, które aktywują moje wyobrażenie, że w tym momencie powinnam jakoś o moim ciele pomyśleć. Wpływa to na uruchomienie tego schematu mojego wyobrażenia. No i następnie ten mój obraz ciała przy uruchomionych schematach spotyka się z takim dialogiem wewnętrznym, w którym podejmuję trochę dyskusję, takim dialogiem wewnętrznym dotyczącym tego, jak to moje ciało wygląda, czy powinnam się tym martwić i tak dalej. Te elementy wzbudzają emocje. Jeżeli są silne, no to również będę musiała uruchomić strategię. Jeżeli te strategie będą adaptacyjne, to może to być może utrwalić schemat. Natomiast ten model też pozwala trochę spojrzeć na to, kiedy pracujemy terapeutycznie albo myślimy o tym, jak kształtowany jest obraz ciała, właśnie jakie te elementy są istotne, na co mamy wpływ, myśląc o tym wspieraniu dzieci i nastolatków w tym kształtowaniu się ich obrazu ciała.
Negatywny obraz ciała, jakie może mieć konsekwencje? Generalnie uważa się, że ten okres dojrzewania jest takim okresem krytycznym dla kształtowania się tego zdrowego albo niezdrowego obrazu ciała. I zwykle tak w badaniach jest on mierzony po prostu jako niezadowolenie różnymi narzędziami. Generalnie badania pokazują, że kiedy mam negatywny obraz ciała, to wiąże się to z otyłością, ale w taki sposób, nie że otyłość wpływa na to, że ja negatywnie siebie oceniam, tylko że to mój negatywny obraz ciała wpływa na pewne zachowania, które prowadzą do otyłości. Tak, negatywny obraz ciała, jak pokazują badania, wpływa właśnie na różne niezdrowe zachowania żywieniowe, objadanie się, tak, regulowanie emocji jedzeniem, tak, albo właśnie stosowanie różnych środków do tego, żeby uzyskać odpowiednią masę ciała. Też sprawdzając, jak środowisko wpływa na obraz ciała, są też badania wskazujące na to, że oczywiście naciski środowiskowe na to, jak ciało powinno wyglądać, komentarze na temat jego wyglądu, wyglądu poszczególnych części ciała, wpływa na to potem niezadowolenie z własnego ciała. Też cała kultura, która kładzie nacisk na wygląd czy szczupłość, może wpływać na ten negatywny obraz. Tak, ale rodzice też, myślę sobie, że to jest ważne, bardzo rodzice swoim zachowaniem w bardzo istotny sposób modelują też stosunek do własnego ciała. Komentowanie innych osób w filmach, przechodniów, komentarze dotyczące ich wagi, komentarze dotyczące dlaczego coś jemy, a nie jemy. Czyli na przykład nie jedz tego, bo przytyjesz, albo teraz tego nie zjem, bo będę gruba, natomiast nie kładące, czyli kładące nacisk na to, że ten obraz ciała będzie jakiś niepożądany, a nie na to, czy dane zachowanie prowadzi do zdrowia i czy służy ciało jako formie, która ma właśnie służyć na długie lata. Tak, no i okazuje się, że te komentarze mogą zostać uwewnętrznione przez dzieci i później stają się ich własnymi komentarzami. Ale też pojawiły się badania, że to znowu docenianie ciała bardzo wpływa właśnie na zachowanie prozdrowotne. Docenianie ciała jako ogółu, docenianie tego, że ono mi służy do czegoś, że mózg służy mi do tego, żeby sprawnie myśleć, kończyny służą mi do tego, żeby się szybko, sprawnie poruszać. Tak? I takie docenianie swojego ciała wpływa właśnie na stosowanie zachowań takich zapobiegawczych, tak, przed różnymi czynnikami ryzyka, Tak też takimi zachowaniami zapobiegającymi nowotworom, na przykład wizytom u lekarza, samobadaniu się, stosowaniu zdrowych diet. No i są takim właśnie to docenianie własnego ciała też sprzyja temu, że nastolatkowie, młodzi dorośli jakby mniej angażują się w ryzykowne aktywności seksualne i również jest jakimś czynnikiem ochronnym przed spożywaniem alkoholu, tytoniu czy w ogóle uzależnieniami. Nie, więc tak sobie nie myśląc o tym ciele i to, że czasami sprowadzamy to ciało tylko do wagi, a ta waga potrafi się bardzo mijać ze zdrowiem i w ogóle waga niekoniecznie musi być wskaźnikiem zdrowia. W medycynie BMI jest tylko jednym z elementów, które ma wskazywać na to, czy ktoś jest zdrowy, czy nie. Natomiast bardzo często traktujemy go i nastolatkowie traktują jako jakiś główny wyznacznik zdrowia i tego, czy ich ciało wygląda odpowiednio. Natomiast waga często potrafi się minąć z tym zdrowiem i to widzimy też i w terapii, i w badaniach, tak, bo młodzi dorośli, nastolatkowie i później dorośli, tak osoby przy takiej niskiej samoocenie i które doświadczają trudności w regulacji emocji, to one czasami zaczynają używać tej wagi do kontroli swoich emocji i do unikania też nieprzyjemnych doświadczeń. Tak, kontrola wagi staje się narzędziem do unikania. Skupienie na tej, no właśnie, a skupienie na samej wadze pozwala nie konfrontować się z niską samooceną, bo ja nie muszę zajrzeć w siebie do tego lęku przed tym, że inni mnie ocenią, odrzucą, tylko mam konkretną rzecz, na której mogą się skupić, mogę ograniczyć jedzenie, mogę zastosować jakiś restrykcyjny trening, tak i nie muszę myśleć nad tym, no właśnie, tak jakby konfrontować się z tym lękiem i też nie szukam tej samooceny w sobie. No i problem polega się na tym, że kiedy jeszcze mogę tak sobie nadkompensować i mogę stosować te restrykcyjne diety, to wszystko jest okej. Natomiast czasami jest tak, że to ciało i tak zawodzi, że pomimo restrykcyjnych diet już w pewnym momencie pewnej bariery wagi nie da się przekroczyć. Bariera na przykład ta waga już jest niebezpieczna dla zdrowia i życia. No i wtedy zwykle pojawiają się już bardzo intensywne problemy takie emocjonalne, też na przykład związane z jakimiś epizodami depresyjnymi, kiedy taki młody, dorosły nastolatek nie może już nadkompensować tej niskiej samooceny.
No właśnie, niektóre choroby też wiążą się z gorszym metabolizmem, tak i wpływają na trudności związane z utratą wagi. I zdrowiem i zdrowym funkcjonowaniem byłoby trzymanie się diety zaleconej, a jednocześnie ta dieta niekoniecznie musi prowadzić do spadku wagi. Natomiast stosowanie diety prowadzącej do spadku wagi może wiązać się z pogorszeniem zdrowia. Są tak samo, kiedy myślimy o wadze i stosowaniu niektórych leków. Niektóre leki nie pozwalają na zmniejszenie masy ciała, czasami ją zwiększają z różnych powodów, poprzez nadmierne łaknienie, poprzez spowolniony metabolizm, poprzez zatrzymywanie wody w organizmie. I nadal branie tych leków jest elementem dbania o swoje zdrowie, mimo że będzie się to wiązało z przyrostem wagi. A tak jeszcze wracając do tego głównego tematu, jeszcze jakie przekonania poza tymi wagowymi, czyli że waga to równa się zdrowie, jakie jeszcze inne zasady przekonania można wynieść, które później nie służą nam? To są na przykład, nie, bo myślałam sobie o takim przekonaniu, tylko choroba, gorączka zwalnia z pracy. Odpoczywać mogę tylko jak jestem chora. Też odnosi się to do ciała, że pozwalam mojemu ciału odpocząć tylko wtedy, kiedy ono już samo po prostu nie ujedzie dalej, nie? Odpoczynek musi być rozwojowy, pożyteczny. Tak, nie można po prostu odpoczywać leżąc, trzeba coś robić, trzeba coś nadal zdobywać. Również jest tam ukryty przekaz dotyczący ciała, nie? Że ciało nie może być zmęczone, nie ma do tego prawa. Zmęczone może być tylko wtedy, kiedy ja mu powiem, że jest czas, żeby już się położył spać. Leniwi się nudzą, tylko leniwi leżą. Również w momencie, kiedy ciało jest zmęczone i musiałoby poleżeć, żeby się zregenerować, to przekonanie tak zdecydowanie nie służy takim praktykom zdrowotnym. Inni wiedzą lepiej, co dla mojego ciała dobre. To takie przekonanie, kiedy mamy bardzo kontrolujące środowisko, które mówi, ile mam zjeść, kiedy jestem głodna, a kiedy nie jestem głodna. Tak, przekonania na temat ciała innej płci. Mężczyźnie zawsze się chce, a jak mu się nie chce, to znaczy, że kogoś ma. Kobiety nie myślą tyle o seksie, co mężczyźni. To również są przekonania dotyczące ciała, nie? Nie związane już z wagą, ale z naszą seksualnością, z tym, jak później będę się czuła w relacji, jak będę traktowana w relacji w takich bardzo intymnych momentach. Tak, również związane z ciałem emocje. Czy ja sobie na nie pozwalam? Emocje, które mówią mi o tym, czy coś dobrego, złego dzieje się i które mogą być jakąś wskazówką w momencie, kiedy Mam tutaj jakieś przekazy dotyczące tego, że emocji nie powinno się okazywać, nie powinno być ich widać, nie powinny istnieć. Tak, to również odbieram sobie bardzo ważną wskazówkę do tego, czego moje ciało być może potrzebuje. I pomyślałam też, chciałam odnieść się do takiego przekonania, nie mam nic do zaoferowania poza fizycznym ciałem. W momencie, kiedy słyszymy w domu, że jesteśmy właściwie tylko ładni, że właściwie tylko ważne jest, jak się ubrało, a w tej grzywce ci nieładnie, po co to zrobiłaś. Kiedy mama nie potrafi dostrzec tego, że zrobiłam coś dla siebie, czy tata, i komentują jedynie nie na zasadzie pewnej oceny, ale też w momencie, kiedy dochodzi do wykorzystania, kiedy moje ciało zostało użyte i również mogłam nabrać przekonania, że ono do mnie nie należy, że nic już, że nie mam w takim razie nic do zaoferowania, jeżeli ktoś mógł sobie tak po prostu mnie wziąć. Tak, takie przekonania dotyczące jedzenia z tak zwanego klubu pustego talerza, zostaw ziemniaczki, zjedz kotlecik, również nie dające skontaktować się ze swoim ciałem. Tak, takie najnowsze badania pokazują, że kluczem do utrzymywania pewnie docelowo tej wagi, ale przede wszystkim zdrowia, jest duża uważność przy jedzeniu. Uważność, czy się najadłam, czy się nie najadłam, czy jestem głodna, czy umiem rozpoznawać w ogóle uczucie sytości od tego, że jestem teraz zdenerwowana i po prostu sensorycznie mam ochotę się uspokoić. Tak, natomiast takie zewnętrznie kontrolowane, zjedz, bo szkoda wyrzucić, tak nie, powoduje, że jakby tracimy kontakt ze swoim ciałem. Nie pytamy go, tylko talerz jest zewnętrzną wskazówką. Jeżeli ktoś nałożył mi dużo, to znaczy, że dużo powinnam zjeść. No i takie przekonanie, wykorzystuje tylko 10% mózgu. To jest takie przekonanie dotyczące naszego ciała, które też często pojawia się, mam wrażenie, przy takich wysokich standardach, kiedy powinnam to wiedzieć, przecież wykorzystuję tylko część mojego mózgu, a mój potencjał jest taki ogromny. To też jest takie przekonanie, które potrafi bardzo dużo szkodliwości wnieść w stosunku do swojego ciała i do tego, jak je traktuję też w kontekście nauki. I takie wskazówki praktyczne dotyczące tego, to jak z dziećmi, z młodzieżą pracować, jak z nimi rozmawiać, będą rodzicem, będąc nauczycielem, pedagogiem, psychologiem. Dobrze jest w edukacji używać elementów wizualnych pokazujących zróżnicowany obraz ciała. O różnych rozmiarach, wysokościach, kolorach, włosach. Tak, po to, żeby dziecko również mogło zobaczyć, że ciało wygląda różnie i to jest okej. I że to czyni świat właściwie takim właśnie, jaki jest, że jesteśmy różni, a to nie waga jest istotna.
Usunąć wagę, bo waga tak naprawdę nasila porównywanie pod względem wagi, a wcale nie zachęca do zachowań prozdrowotnych. Tak jak wspomniałam, waga jest tylko jednym z elementów branych w medycynie. Jest dużo więcej innych czynników, których dowiadujemy się z krwi, które mówią o tym, czy ktoś się zdrowo odżywia i we właściwy sposób, a nie sama waga. Unikanie komentarzy na temat diety, wagi, kształtu ciała, tego o, znowu muszę przejść na dietę, albo komentarz o, taka się czuję przytyta. Dobrze zamiast tego powiedzieć, po prostu źle się dzisiaj czuję, bo przytytość nie jest uczuciem, natomiast zwykle mówi o tym, że źle się dzisiaj czuję w moim ciele i to wystarczy. Zaplanowanie odpowiedniej ilości czasu na jedzenie właśnie po to, żeby móc z dzieckiem jeść uważnie, żeby mogło ono samo się zastanowić, czy nastolatek zapytać swojego brzucha, czy jesteś najedzony, czy nie jesteś najedzony, a czy twój brzuch się dobrze dzisiaj czuje po tym posiłku, czy nie jest mu dzisiaj dobrze. Traktować aktywność fizyczną jako zabawę, najlepiej towarzyską, wspólne spędzanie czasu, a nie jako środek do zbicia wagi, do uzyskania jakiejś określonej figury. Dobrze, żeby w placówkach, w których pracujemy, były biurka i krzesła dopasowane do wszystkich rodzajów ciała, do większych, mniejszych, tak żeby każde ciało dla siebie znalazło miejsce. Rozmawianie o pokarmach w sposób neutralny, że nie dobre, złe pokarmy, takie, po których czuję się dobrze, po których czuję się źle, które mi służą i tak dalej. Tak, nie łączyć jedzenia właśnie aktywności z rozmiarem ciała, tak, też unikać tego rejestrowania posiłków, liczenia kalorii, tak, i zachęcanie do umiejętności krytycznego myślenia o tych figurach prezentowanych w mediach społecznościowych. Tu tego badania już nie znalazłam, ale kiedyś też spotkałam się z tym, że mimo tego, że oglądając media społecznościowe wiemy, że te zdjęcia są przefiltrowane, to mimo to wpływa to negatywnie na naszą samoocenę. Mimo że wiemy to świadomie, ale nadal kontakt z takimi zdjęciami, jeżeli jest w dużej ilości, i tak wpływa na obniżenie tego, co myślę na temat swojego ciała. Tak i myślę bardzo ważne, normalizowanie przyrostu masy ciała, tkanki tłuszczowej i apetytu w okresie wzrostu i dojrzewania. Szereg zaburzeń żywienia pojawia się właśnie w okresie dojrzewania, też z uwagi na to, że jest tam wzrost zapotrzebowania na kalorie i zwykle w tym okresie nastolatkowie potrafią mocno przybrać na wadze. Jeżeli idziemy za tym zamartwianiem się, ojej, no to faktycznie, to kupię ci herbatkę odchudzającą, to może rzeczywiście nie jedz tych bułek, tylko raczej pójście w znormalizowanie i znowu zachęcenie do żywności, która daje energię i polepsza samopoczucie, a nie koncentrowanie się na tym, że ta bułka, widzisz, a właśnie przez tą bułkę tyjesz, a martwiłaś się, że tyjesz.
Powiedziałam trochę o jedzeniu, powiedziałam trochę o innych przekonaniach jeszcze, ale w temacie również mam o tej edukacji seksualnej, no bo edukacja seksualna nie jest edukacją o tym, jak uprawiać seks. Jest edukacją o płci, o nas tak naprawdę, o tym, jakie jest nasze ciało, jak ono funkcjonuje, o tym, że różnimy się, że w czymś jesteśmy do siebie podobni i o tej różnorodności, jak z tym ciałem też się obchodzić, jak obchodzić się z ciałami innych. Tak, generalnie są różne wytyczne dotyczące tego, jak taką edukację seksualną prowadzić i generalnie edukacja seksualna jest nauką o rodzinie, ale też o relacjach, o granicach drugiego człowieka, o tych, co mogę, a czego nie mogę, kiedy powiedzieć nie, czym jest świadoma zgoda, na późniejszych etapach o dojrzewaniu, o miesiączkach, później jeszcze o antykoncepcji, ciąży. Tak, to wszystko są elementy, ale też wszędzie zaznacza się, że edukacja seksualna musi być dopasowana do wieku. Tak, dla małych dzieci będą to w dużej mierze czynniki też relacyjne. No a co badania mówią na temat wpływu tej edukacji seksualnej na zdrowie? No i okazuje się, że ta edukacja seksualna ma duży wpływ na zdrowie. Dzieci, które przechodzą przez dobrze, rzetelnie poprowadzoną edukację seksualną, rzadziej wchodzą w relacje oparte na przemocy, łatwiej potrafią postawić granice. Tak, też właśnie edukacja seksualna powoduje, że młodzi ludzie później inicjują kontakty seksualne. Edukacja seksualna nie jest czymś, co ich zachęca, natomiast jest czymś, w co mogą wejść bardziej świadomie. Gdy są lepiej poinformowani, to nawet jeżeli te kontakty seksualne inicjują, wchodzą w nie, to robią to bardziej na zasadach świadomej zgody i również wiedząc, w jaki sposób to współżycie, jak ono powinno wyglądać, żeby było bezpieczne. Tak więc tak naprawdę edukacja seksualna ma zabezpieczyć nasze dzieci, nastolatków, z którymi pracujemy, do tego, żeby wyposażyć ich w wyobrażenie swojego ciała, wyobrażenie ciała innych, tak oparte na takim pozytywnym przekazie, i żeby wyposażyć je w taką wiedzę, która pozwoli też ochronić się przed różnymi przekroczeniami. Jeżeli dziecko nie ma terminologii na temat jakichś istotnych części swojego ciała, to nie jest w stanie powiedzieć, że zostało w pewien sposób wykorzystane, że zostało dotknięte w miejscach, które nie powinno, bo jeżeli jest to temat tabu, no to w tym momencie tak dla dziecka również. Jeżeli będzie wyposażone w tą wiedzę, to będzie potrafiło się ochronić albo powiedzieć osobie dorosłej, w jaki sposób potrzebuje pomocy. Bardzo Państwu dziękuję za wysłuchanie.